Witam serdecznie, słuchajcie, rozpoczynamy może czas najwyższy zacząć playlistę, właściwie dokończyć playlistę naszą Lamborghini. Naszą Lamborghini, no nie wiem sobie jak to po włosku się nazywa. Dojedźmy na miejsce. Jezu, daleko trochę, 23 km, no gdzie mnie tu wyspawnowało, Boże. Chciał człowiek przerwę zrobić, no i oczywiście się nie da, bo 27 km, dobra, już mu przeliczył na 22. Ale i tak jest daleko, więc trzeba będzie użyć samolotu. O, lecimy, lecimy. I do zobaczenia na miejscu, chyba że coś się stanie. Nawet nie wiem, czy skarby będę zbierał. Oczywiście chciałem pograć w tą grę ostatnio, ale mi się odechciało zupełnie. I troszkę znowu stracę pewnie poziomów. W tym tygodniu nic kompletnie nie gram, <laughs> naprawdę nic. No. Tam nawet summitu nie zrobiłem. Jeszcze mam chyba 2 dni, bo nagrywam to w niedzielę. Pewnie wrzucę to w ogóle po summicie. I naprawdę mi się kurde nie chce. No nie chce mi się summitu robić, bo nagrywać mu się chce. Ale to sobie może skarb zbiorę. Okej. To my tu mamy. Trafię w ogóle? Nie, nie trafię tą honduszką naszą. Z 2000 w ogóle, czy to tu jest? Gonitwa alfa. Okej, to tu jest ukryte. No ciekawym miejscu. Zbierzemy sobie. Już wam nie będę pokazywał, co tam jest, bo widzieliście. 7 na 24. Dobra, może weźmy o łódkę, jak za mało miejsca. Łódkę, łódź, a nie łódkę. Jest drewniana. I malutka, to jest naprawdę duże. No całkiem to jedzie teraz, tylko coś się telepie tak aż dziwnie. Dobra, znowu zaraz na samolot w tym momencie może. O, pięknie. Przez to, że ta mapa jest dość mała, to łodzie naprawdę są pokrzywdzone. Nie ma gdzie praktycznie jeździć. Czy może jest miejsce, ale nie za duże. Dobra, może ten skarb zbiorę. Bo wiem chyba gdzie jest. Tu gdzieś. Dobrze mi się wydaje? Nie wiem, nie mam pojęcia. Drodzy moi parafianie, ale mogę na pewno skarb zebrać. No, zbierzesz ten skarb? Ładne kwiatki namalowane. Zbierze, zbierze. Wcześniej miał być szybki odcinek. 6 na 7. O, to zaraz będzie zebrane wszystko. No gdzie to może być, skoro tak już szybko pikało? Tutaj. Okej, chyba wiem.
Tutaj gdzieś przy tej, chciałem powiedzieć przy tym kamieniu. Czemu chciałem powiedzieć skarpa, nie wiem, bo tak powiedziałem. Przy tym kamieniu, przy tej skale. To ciekawe. Tu gdzieś. Co oni za miejsca wymyślają? Boże jedyny. A może tu? O dobra, nie wiem jaki skarb, ale sobie po prostu nacisnę N. Czemu nie można samolotem? No, chyba niebieski, bo 6300 raczej niebieski, tak mi się wydaje. No i dostaniemy chociaż części do samolotu. I dobrze, bo przyda się. Na pewno się przyda. Pewnie jakiś summit będzie z samolotami. Ja tu się zmieszczę, to będzie problem. No to nie. I znowu odcinek taki chaotyczny, ale no pozbieramy. Na przykład tu są posągi, to czemu też nie. Tu macie kolejny, 10 na 12. Cudownie. Już jest blisko, kiedyś to zbiorę. I tu mamy kamień. Po raz setny. Dobra, co tu mamy? O, sztuka portretowa. Tylko jeszcze bliżej muszę być. I mamy 18 na 24. Dobrze. Lecimy. Lecimy, lecimy.
The Huracan's design is based on the hexagonal shapes of the carbon atom, fused with the unmistakable flavor of Lamborghini. Sensual, streamlined, and powerful, the Huracan embodies Lamborghini's ascent to new heights. Refined and modern as always.
Dobra, mamy skarb. Akurat Kara też się odezwała, więc ja wam to zostawię. Mamy dwa skarby, jeden w sumie bliżej. Znowu taki odcinek, że same skarby można zbierać, a właściwie znajdźki. Skarby to co innego. Dobra, bierzemy ten dystrybutor. Bodajże trzeci albo czwarty. Siódmy. Kiedy ja to zbierałem? Nie pamiętam. No ale dobra, lepiej w tą stronę się pomylić niż w drugą. Miło się zaskoczyłem. A to jest rzadkie, żeby się miło zaskoczyć. Zazwyczaj się zaskakuje w drugą stronę. No N-kę klikam. Chcę zmienić pojazd. Mogę? Mogę, dziękuję. Łobo trochę. Okej, ale uznało, że wylądowałem. Jak dla mnie to dalekie od wylądowania. Jakby ktoś powiedział, że nie wiem, w katastrofie lotniczej to w sumie też się ląduje, ale źle. Dobra, tu mamy kolejną stację benzynową.
Dobra, ósme. Ósma znajdźka tego typu, ósmy dystrybutor. Tam sobie znowu polecimy. Także kolejne cięcie, chyba że coś powie kara. Ale na razie nie, więc do zobaczenia na miejscu. Wiecie co? Pełno znajdziek jest dzięki temu, że sobie polatamy. To znowu zbierzmy znajdźki, moi drodzy. Mamy tutaj kolejną znajdźkę, chyba amerykańskie gwiazdki, tak jest. 5 na 11 i tu w mieście mamy 3 kolejne znajdźki. Pewnie murale, chociaż wątpię, że wszystkie. Pewnie też coś będzie jakieś inne. O, także wjeżdżamy. Też jest tutaj, chociaż nie pierwszy z kolejności. Ok, mamy tutaj coś takiego, ciekawe. Portrety. Namalowane w takim trochę w greckim stylu. Tu mamy kolejny dystrybutor. Już 9 i tam będziemy mieli kolejną rzecz. Ja się zastanawiam, czy na drugą stronę nie pojechać. I sobie pojedziemy. Robimy sobie odcinek znajdźkowy. Czemu nie? Dobrze, tu mamy, to my tu mamy. Mamy tutaj pomnik. Jak najbardziej. Zbierzmy to. 11 na 12. No i świetnie, bo tu już jest prawie koniec. Fajnie było, bo byśmy dostali masakrycznie dużo expa. Dobra, przeleciałem Wisłę. Oczywiście, że nie, Wisła. Właśnie, jaka to jest rzeka? Nie mam pojęcia, jaka rzeka przepływa przez Hawaje. Może żadna, to po prostu dodali, żeby było. Kolejny dystrybutor, już 10. Pojedziemy tam prosto i potem zawrócę, to jest dobry pomysł. Już wam pokażę, jak to znajduję, bo to jest w sumie też spoko, chociaż szczerze powinien to zrobić w innym materiale. Szkoda, że usuwam te surowe, bo może to wrzucił i bym zrobił taki wielki materiał zbiorczy. Ale pewnie ktoś to zrobi w internecie, zawsze się znajdzie ktoś, kto to robi, takie rzeczy. Dobrze, kolejny. To już jest 11. Się zastanawiam, czy po prawej też będzie to samo, tylko że 12. A to sprawdzimy, czemu nie. Ale jadę dzisiaj tragicznie. Miał być szybki odcinek, a będzie odcinek wybitnie długi. Ale no to dzisiaj najwyżej znajdźki. Kolejny dystrybutor, faktycznie miałem rację. Aż 12, no popatrzcie, idzie ładnie, tylko szkoda, że to cały czas to samo. Przydałoby się jednak coś dokończyć, ale pewnie prędzej czy później się uda. Bardziej później niż prędzej. Co ja dzisiaj robię? Taką fajną Hondę S2000 psuję.
O, amerykańskie widoki. Można zrobić zdjęcie, jak najbardziej. Ten komisariat był gdzieś tutaj. Dokładnie. Więc jeszcze weźmy Forda i weźmy popołudnie. Także pojazdy. Weźmy sobie tak po prostu przejadę, znajdę pierwszego lepszego Forda. To jest pierwszy lepszy Ford. Robimy sobie tryb zdjęciowy, odpalimy. Ustawimy sobie popołudnie. Dobra, jeszcze flagę USA trzeba namierzyć. Oddalę trochę, żeby nie było, że... Tylko szkoda, że trochę taki czas się odpalił dziwny. Sobie przewiniemy trochę, o. I flaga już jest w dobrym miejscu. No pięknie. Mamy 2 na 5. 10 wyczynów tym autem też trzeba zrobić. 10 wyczynów ucieczka. Na razie nie dziękuję. Dobra, gdzie był ta znajdźka? Tu była jakaś znajdźka jeszcze. A tam z tyłu nie było przypadkiem czegoś? Tam mieliśmy jechać? Nie, okej. Dobrze, jedziemy. Kolejna stacja i kolejny dystrybutor. To już 13, jak dobrze liczę. No to dzisiaj ładnie nabiliśmy. Proszę bardzo. 13. Całkiem fajnie. Tu jest ananas. Kto ananasowy ma dom? SpongeBob, Kanciastoporte, a tu jest po prostu sklep. Nie mówcie, że to jest sklep z ananasami. No ciekawy. Jakby w Polsce był na przykład sklep z cebulą i cebula w różnych wariantach, ja bym kupował. Okej, widoki Liberty Labirynt. Zrób zdjęcie Porsche w gaju ananasowym. Nawet nie wiedziałem, że to jest, tu w tej grze jest, właściwie na Hawajach jest gaj ananasowy. No to jest pewnie to. Są ananasy? No są ananasy. No niby jest w pobliżu, bo cały czas pokazane, że jest na biało zaznaczone. Dobra, tu mamy, okej. Czyli musimy tam przy tym autku stanąć. A w ogóle ktoś też tu szuka. <laughs> Ciekawe, no dobra. I więcej nie podjeżdżam. Trudno, tu jakoś skadruję. Dobra, jest. <laughs> Udało się w końcu. Aż wam pokażę, gdzie to było. To było w miejscu... A, oczywiście wszystko muszę pominąć. O, teraz. To było w tym miejscu, moi drodzy. To jest ten ogród. I faktycznie jest labirynt, jak trzeba było przybliżyć.
Aż mi głupio, że tyle czasu, <laughs> bo faktycznie jest ananas, znaczy jest labirynt w polu ananasa. Jest tutaj ananasów tu nie ma. No i źle jest napisane, bo to było, powinni napisać w lokacji plantacja, no i teoretycznie pojechałem wszystko naokoło. Więc ja to pewnie pomontuję wam, dam znacznik, bo to nie jest takie łatwe, a my się zobaczymy podczas wyścigu już, no chyba że jeszcze znajdźkę będę łapał, ale to już na razie nie ma, więc po prostu umieszczam znacznik i już tam lecimy.
The Huracan's design is based on the hexagonal shapes of the carbon atom, fused with the unmistakable flavor of Lamborghini. Sensual, streamlined, and powerful, the Huracan embodies Lamborghini's ascent to new heights. Refined and modern as always.
Ja sobie teraz lecę plecami, trochę nabijam expa, bo czemu nie? O, jest combo. A my już dolatujemy, my już się witamy, ponieważ Kara się odezwała, więc czemu nie?
Hold onto your seat. Chapter 4, Lambo sets the trends.
I tu pytanie, czy znowu wyląduje. Ładne miejsce. Chociaż patrzcie, dwie znajdźki. To najpierw znajdźki. I nawet nie chce mi się lądować, po prostu zrobimy... Patrzcie, więcej tego. Ho, dużo tego, naprawdę. To możemy pokończyć jakieś tam rozdziały. Na razie nie ląduję w miejsce. Weźmy sobie znowu Hondę S2000. Pasuje klimatycznie, fajne kwiatki. Aha. W ciekawym miejscu <laughs> wylądowałem. Hopsa. Dobra, zbieramy. To, aha, tutaj jest napis jakiś. Dobra, 15 na 20, świetnie. Użyję nitra, bo mogę się zakopać. Znaczy raczej w tej grze nie występuje coś takiego jak zakopanie się, ale jedziemy dużo wolniej. Tutaj mam kolejną. Pewnie sztuka portretowa. Znowu samolocik. A zrobimy może sztuczkę. Uwaga. A, za mało miejsca. No i też za wolno jechałem. Bo chciałem przełączyć z samolotu na samolot. Z samochodu na samolot, dobrze powiedziałem tak. Żeby nie powiedzieć z samochodu na samochód albo z samolotu na samolot. Już jest pora późna, a dla mnie nigdy nie jest dobre, żeby nagrać. Ja oczywiście żartuję. Dobra, jest zawsze, tylko ja jestem słaby. Ta też żartuję. Ktoś mnie tam jednak ogląda. Może mało, ale cieszy mnie to, co mam. To kolejna sztuka pisana, 17. Naprawdę tego jest sporo. I to jest Humiti. I jest jakiś humbak właśnie. Nie wiem, czy to ma coś wspólnego z tym napisem, ale zbierzmy to.
Humility to przypadkiem nie była wilgotność po angielsku? Nie pamiętam, no nie chcę sprawdzać teraz. Ale coś mi się tak wydaje. Okej, mamy 18 znajdziek ze sztuki pisanej. Naprawdę, zaraz to pokończymy. A nie chciałem wcale tego robić. W sensie, bo po drodze to czemu nie? Dobra, i pytanie, czy wyląduję Hondą. Uwaga, Honda, Honda. A trochę chyba za blisko. Chociaż prawie. Prr. No. Dobra, może być. Dobra, Honda. Hondą S2000 dojedziemy, a pojedziemy Lamborghini Huracanem, którym już mieliśmy przyjemność jechać w tej grze, ale nie w tej edycji. I 30% dostaniemy, także fajnie. Poziom trudności cały czas ten sam, czyli najwyższy. No co, gotowi? Bo ja tak, mamy 24 minuty, no akurat na odcinek starczy. Oczywiście 24 minuty, wy to ja mam 24 minuty, wy pewnie macie trochę mniej, bo dużo szukałem ananasów, właściwie labiryntu ananasowego. Się podjarałem SpongeBobem. To naprawdę było ukryte. Trochę w sumie złe tłumaczenie, ale nie ma co się tłumaczyć. Ważne, że zrobiłem. Może i późno, ale zrobione. Okej, jedziemy Huracanem. Oczywiście znowu mamy parametr czysta jazda. Ale na szczęście to jest dużo lepiej. Oj, ale skasowałem. To jest dużo lepiej, ponieważ są te bramki wykalibrowane na nasz pojazd i dobrze.
We're gonna need that Lamborghini back.
Oj. Dobrze, oddacie całe spokojnie. To tylko na razie tylko troszkę zużyłem. Dobrze się trzyma drogi, to plus. Możecie napisać w komentarzu, o ile to oglądacie, czy widzieliście na żywo ten samochód, bo mi się zdarzyło w kolorze zielonym. No, ale powiem wam, że dla mnie szału nie robi. Znaczy fajnie, że Lamborghini, ale wolałem Gallardo, jak wychodziło. No, jest ładny, ale czy będzie kultowe? Będzie, będzie, bo naprawdę dużo tego wyprodukowali, różne edycje. Nawet ostatnio widziałem edycję taką uterenowioną, o. Czemu mi to zajęło tak długo, żeby to powiedzieć? Dlatego, że może jest 23 zaraz. Dojadę w ogóle? O, taki bezsensowny był manewr. Jest, udało się, ale czasu niedużo.
30 tysięcy, tak, 3535, ładna liczba. Taka ciekawa, ale najgorsze, że niestety mamy czasu coraz mniej. A fajnie by było mieć te 3000 kredytów, przydałoby się. Tu jest skrót i wiecie co? Spróbujemy trochę zacwaniakować. No, tym razem skróty się powiodły. Wiem, że trochę straciłem parametru, czysta jazda. Nie szkodzi, ale dzięki temu nadrobiłem troszkę. Troszkę, nawet całkiem sporo. Chociaż ten skrót mogłem lepiej zrobić. To nie był taki czysty skrót, ale w tej grze takie rzeczy też można robić i się nic nie stało. Oprócz tego, że zabrali mi 200 z tego parametru właśnie. Oczywiście GPS pokazuje jakieś dziwne rzeczy przez chwilę, ale ważne, mamy metę, już dojedziemy. Zrobię trochę, dam na hamulec. No i dobra, teraz full gaz, nitro zużyję i mamy jeszcze 8, 7, 6 sekund zapasu.
Was the stunning Huracan, the Lamborghini that took the 21st century by storm.
Bardzo przyjemne są te wyścigi z czasem. Lubię 7000 doświadczenia, prawie to mini żeśmy dostali, także fajnie. Chociaż nie wiem, czy je mam. Możliwe, że je mam. Dobra, dostaniemy... O, maskę dostałem do Huracana, bo chyba raczej mam Huracana, no to raczej było dość tanie auto, jak na takie auto w tej grze.